Dzień dobry. Witam Was serdecznie na kanale Pani Jola Uczy i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Nauka czytania metodą sylabową. Bohaterką naszego dzisiejszego spotkania będzie sylaba ry. A więc jeżeli jesteście zainteresowani dzisiejszym odcinkiem, usiądźcie wygodnie, zapraszam na lekcję. Oto sylaba ry. Sylabę tę możemy spotkać zapisaną na dwa sposoby. Może być ona zapisana małą albo wielką literą. Jakie wyrazy rozpoczynają się sylabą ry? Zacznijmy od rebusu. Oto rebus. Do sylaby ry mam dodać wyraz baba, na przykład baba wielkanocna. Ale w wyrazie baba została przekreślona jedna sylaba ba. Co będzie rozwiązaniem tego rebusu? Rozwiązaniem rebusu będzie ryba. Ryba. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie ryba. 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 Inne wyrazy z sylabą ry na początku to wyraz rybak i rycerz. Zapraszam do wyklaskiwania sylab. Wyklaszczmy najpierw sylaby w wyrazie rybak. Rybak. Tym razem wyklaszczmy sylaby w wyrazie rycerz. Rycerz. Albo wyraz ryczeć. Hmm, ryczeć jak groźny zwierz. Lub trzysylabowy wyraz rysować również rozpoczyna się sylabą ry. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie ryczeć. Ryczeć. Tym razem trzy sylaby w wyrazie rysować. Gotowi? Wyklaszczmy te sylaby. Rysować. A jakie wyrazy rozpoczynają się sylabą ry zapisaną wielką literą? Z pewnością imiona i nazwiska. Oto pan Ryszard Rybicki. Zarówno jego imię, jak i nazwisko zostało zapisane sylabą ry rozpoczynającą się wielką literą. Wyklaszczmy sylaby w imieniu Ryszard. Ryszard.
A oto dwa sympatyczne kotki. Rysa i Rysio. Zauważcie, że ich imiona rozpoczynają się sylabą ry, zapisaną również wielką literą. Wyklaszczmy sylaby w imionach tych kotków. Zacznijmy od imienia Rysa. Gotowi? Rysa. Teraz wyklaszczmy sylaby w imieniu Rysio. Rysio. Prawda, że sympatyczna parka? Mam nadzieję, że dzisiejsze słownictwo podoba Wam się, dlatego poproszę Was o like i ćwiczmy dalej. Czy sylabę ry możemy spotkać na końcu wyrazów? Tak. Przykłady: wyraz czary, mary i stary. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie czary. Czary. Tym razem wyklaszczmy sylaby w wyrazie mary. Ma-ry. A teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie stary. Sta-ry. Inne wyrazy z sylabą ry na końcu wyrazu to wyraz góry oraz chory, a także wyraz cztery. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie góry. Góry. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie chory. Chory. Tym razem wyklaszczmy sylaby w wyrazie cztery. Cztery. A czy sylabę ry możemy znaleźć wewnątrz, w środku wyrazów? Tak. Są to na przykład takie trzysylabowe wyrazy jak goryle czy koryto. Zapraszam do wyklaskiwania sylab. Goryle. Goryle. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie koryto. Koryto. Sylabę ry spotkamy również wewnątrz wyrazu marynarz albo wewnątrz imienia Maryla. Zapraszam do wyklaskiwania. Wyklaszczmy najpierw sylaby w wyrazie marynarz. Marynarz. A teraz Maryla. Wyklaszczmy sylaby w tym imieniu. Maryla. A teraz zapraszam Was do odczytywania wyrazów, które powstaną poprzez połączenia sylabowe. Sylaby będziemy łączyć w ten sposób, jak pokazują strzałki. No to zaczynamy. Ma-ra. Mara.
Ma, ty, maty. Ma, ma, mama. Ma, ry, mary. Przeczytajmy te wyrazy. Zostały one zapisane na dole pod strzałkami, kolorem białym. Start. Mara, maty, mama, mary. Tym razem ćwiczenie polegające na łączeniu ze sobą sylab żółtych z różowymi, w wyniku czego powstaną wyrazy zapisane obok kolorem białym. Wobec tego zaczynamy. Damy, damy, ramy, ramy, rymy, rymy, tomy, tomy, mamy, mamy, lamy, lamy, tamy, tamy. A teraz zapraszam Was do odczytywania zdań, które zostały okraszone obrazkami. Zaczynamy od pierwszego zdania zapisanego u góry kolorem niebieskim. Brzmi ono: tu tomy Adama. Pod spodem na żółto zostało zapisane zdanie: a tu ramy Eli. Poniżej na biało zostało zapisane zdanie: to lale, Maryla i Roma. I ostatnie zdanie na dole zapisane na zielono brzmi: Ula, lula, lale. Luli, Marylo, luli, Romo. Hmm, dość trudne i długie zdanie, ale mam nadzieję, że poradzimy sobie świetnie z ponownym odczytaniem. Zapraszam Was do ponownego odczytania wszystkich zdań. Zaczynamy. Tu tomy Adama, a tu ramy Eli. To lale, Maryla i Roma. Ula, lula, lale. Luli, Marylo, luli, Romo. Kochani, mam nadzieję, że dzisiejszy trening czytania metodą sylabową przebiegł Wam bez zarzutów, rewelacyjnie. Mało tego, podobał Wam się, dlatego pamiętajcie o lajku. A ja, żegnając się z Wami, przesyłam Wam buziaki i zapraszam na kolejny odcinek cyklu Nauka czytania metodą sylabową. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa, miłego dnia, trzymajcie się, cześć.